Cześć! Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, co będzie się działo z LEGO Ninjago po 16 sezonie tego serialu i czy ten sezon jest końcem serii o ninja z klocków LEGO. Zapraszam na film. Tak więc jak ostatnio mogliśmy usłyszeć na LegoConie od deweloperów, 16 sezon Ninjago jest końcem aktualnego Ninjago. Czyli tego od sezonu 11 do teraz, bo niemal na pewno deweloperom chodziło tu o aktualne fabularnie Ninjago, a nie na przykład o styl animacji czy wyglądu ninja. I oczywiście mogą to być niewielkie zmiany, takie jak właśnie kosmetyczne zmiany wyglądu ninja, czy też animacja serialu i wszelkie rzeczy związane z grafiką, jednak może to być także nawet zmiana głównych bohaterów serialu, czy nawet zupełnie nowa historia ninja pisana całkiem od nowa. Co to by oznaczało w tych dwóch ostatnich wypadkach dla Ninjago i jak owy twór mógłby po tak drastycznych zmianach wyglądać? Dzisiaj pospekulujemy właśnie o tym. W przypadku, kiedy zmieniliby się główni bohaterowie, myślę, że mogłyby nimi zostać całkiem nowe postacie. To by dało twórcom czyste konto i możliwość tworzenia czegoś nowego, świeżego i fajnego od totalnego zera. Jeśli miałyby być to postacie z już istniejącego Ninjago, to może głównymi bohaterami staliby się nowi ninja z 16 sezonu. Kto wie. Jeśli chodzi o wariant, kiedy wszystko się zmienia, to mamy dwie opcje. Albo mamy tą samą krainę i ninja, których znamy, ale przeżywają zupełnie inne losy i są innymi osobami poza imionami, albo ninja w zupełnie innej krainie świecie, albo zupełnie nowych ninja w krainie Ninjago, albo nawet zupełnie nowych ninja w zupełnie nowej krainie. Dodam od siebie trzecią opcję, że może być też tak, że twórcy wybiorą postacie z już istniejącego Ninjago i będą tworzyli seriale o pozaekranowych jak dotychczas przygodach tych postaci, które były ciekawe i naprawdę zastanawiały fanów Ninjago. Jednak teraz chcę dać najbardziej ciekawą i prawdopodobną opcję. Klip z tajemniczym podróżnikiem w kreskówkowym stylu, wydany już jakiś czas temu na dziesięciolecie Ninjago, może być zwiastunem nowego Ninjago. Cała ta kraina jest doszczętnie zniszczona, jedyną żywą duszą są wojownik i smok, pilnujący złotych figur ninja. Myślę, że to właśnie tak mniej więcej może się prezentować przyszłość serii Ninjago już po 16 sezonie. Dzięki za oglądanie. Napiszcie, co według Was mieli na myśli twórcy, gdy mówili o zakończeniu aktualnego Ninjago i rozpoczęciu nowego jego rozdziału. Do następnego filmu. Cześć!